Bardzo lubię, jak w komentarzach pod moimi filmami proponujecie tematy, jak piszecie, o czym chcielibyście posłuchać. Pod kilkoma ostatnimi filmami pojawia się temat helu-3, izotopu występującego na Księżycu, w dużych ilościach na Księżycu. Czy on może zrewolucjonizować energetykę? Mówiąc szczerze, wydaje mi się, że może, no chyba że wymyślimy coś zupełnie, zupełnie nowego, ale po kolei. Na Ziemi praktycznie nie ma naturalnego helu. Jeżeli kiedyś był, to uciekł w przestrzeń kosmiczną. Jest gazem szlachetnym, więc nie tworzy żadnych związków chemicznych. Źródłem helu jest Słońce, ale ziemskie pole magnetyczne i atmosfera są barierą, która skutecznie przed tym napływającym ze Słońca helem nas chroni. Z tych śladowych ilości ziemskiego helu, tego naturalnego, przeważająca większość to hel-4, izotop z dwoma protonami i dwoma neutronami w jądrze. Ale bohaterem tego odcinka jest hel-3, czyli izotop z dwoma protonami, ale z jednym neutronem w jądrze. Dzisiaj ocenia się, że jego całkowita ilość na Ziemi to około 10 kg na całej Ziemi. A tymczasem okazuje się, że na Księżycu jest go bardzo, bardzo dużo. Niektóre szacunki wskazują, że na Księżycu w postaci helu-3 zmagazynowane jest 10 razy więcej energii niż na Ziemi w postaci wszystkich paliw kopalnych. Skąd się tam wziął? Ze Słońca. Słońce jest w 1/4 zbudowane z helu i ten hel jest regularnie z powierzchni Słońca wywiewany w przestrzeń kosmiczną. Gdy pada na powierzchnię Księżyca, grzęźnie w księżycowym gruncie i tak od miliardów lat. W efekcie szacuje się, że podgrzewając 200 ton księżycowego gruntu jesteśmy w stanie odzyskać 1 tonę helu-3. Popatrzcie, mówimy o jednej tonie helu-3, a tymczasem na całej Ziemi, na całej planecie jest go tylko 10 kg. Okej, ale o co w ogóle z tym helem 3 chodzi? Dlaczego o nim w ogóle mówimy? Dlaczego on ma cokolwiek zrewolucjonizować? Wszystkie gwiazdy we wszechświecie działają tak samo. W ich wnętrzach zachodzi reakcja fuzji jądrowej albo fuzji termojądrowej, czyli w skrócie łączenia się lekkich pierwiastków w cięższe. Na tym łączeniu można całkiem sporo energetycznie zarobić. Pierwiastki lekkie można łączyć na wiele sposobów. Na przykład można połączyć dwa wodory albo wodór z deuterem, ale reakcja, w której łączy się hel-3 z deuterem, jest szczególna. W tej reakcji w wyniku właśnie takiego połączenia dwóch jąder, helu-3 i deuteru, czyli cięższego wodoru, powstaje proton, który niesie bardzo dużą ilość energii. Tę energię można zamienić bezpośrednio na energię prądu elektrycznego i nie trzeba się bawić to w podgrzewanie wody, w turbinę, w generator i tak dalej, czyli w to wszystko, co jest w elektrowniach węglowych czy na przykład jądrowych. W efekcie tej skróconej poniekąd ścieżki wydajność energetyczna tego procesu, czy w zasadzie takiej elektrowni, jest dwukrotnie wyższa niż elektrowni jądrowych i wynosi ponad 70%.
W praktyce znaczy to, że na przykład największej gospodarce świata, czyli USA, do zaspokojenia rocznego zapotrzebowania na prąd elektryczny wystarczyłyby 25 ton helu-3 na cały rok. Licząc hel-3, czy łącząc hel-3 z deuterem, dostajemy ogromną ilość energii i hel-4. Nie ma radioaktywnych odpadów, nie ma spalin, nie ma dwutlenku węgla. Hel-4 jest w niewielkich ilościach i można go spokojnie wypuścić do atmosfery, bo to jest gaz szlachetny i jest całkowicie bierny także biologicznie. O tym, że na Księżycu jest dużo helu-3 wiemy, bo zbadaliśmy księżycowe próbki, próbki księżycowych skał, które przywieźliśmy kiedyś na Ziemię. Dla tych, którzy mają pewne wątpliwości, czy w ogóle tam byliśmy, zrobiłem kiedyś wideo osobne, zerknijcie tutaj. Szacuje się, że całkowita ilość tego helu na Księżycu może wynosić kilka milionów ton. Potrafimy też na Ziemi przeprowadzić reakcję fuzji jądrowej. W sposób niekontrolowany to wybuch termojądrowy, w sposób kontrolowany to reakcje przeprowadzane m.in. w tokamakach. Jeden ogromny taki tokamak jest budowany właśnie na południu Francji i nazywa się ITER. Technologia dopiero raczkuje, ale obietnica praktycznie niewyczerpanego źródła energii jest tak ogromna, że głównie Stany Zjednoczone i Chiny już toczą technologiczną wojnę o Księżyc. Może się mylę, ale mam wrażenie, że ostatnio Chińczycy wychodzą na prowadzenie. Ich lądowanie na odwrotnej czy na odwróconej od nas stronie Księżyca było majstersztykiem, było mistrzostwem świata. Do wyścigu po Hel-3 stają także inni, na przykład Rosja, Indie czy Unia Europejska, Europejska Agencja Kosmiczna. Za kilkanaście dni w Warszawie w Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk rozpoczną się testy polskiej koparki, która za 6 lat ma w ramach takiej europejskiej misji polecieć na Księżyc. Koparka jest budowana w Laboratorium Mechatroniki i Robotyki Satelitarnej CBK PAN w Warszawie. Jak tylko będzie możliwość pokazania księżycowej koparki, na pewno zrobię to tutaj na moim kanale. Odwiedzajcie go więc regularnie. Na dzisiaj dziękuję za Waszą uwagę. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie.